Nagle żona Daniela Martyniuka przerwała milczenie. Sama pokazała, w jakim jest stanie. O tym, że wkrótce Daniel Martyniuk ponownie zostanie ojcem, dowiedzieliśmy się w trakcie rodzinnej afery, która rozegrała się w słynnej rodzinie kilka miesięcy temu. To właśnie wtedy jego żona Faustyna nieoczekiwanie obwieściła, że jest w ciąży. Od tego momentu, zgodnie z zapowiedzią, kobieta nie komentuje poczynań swojego męża i nie wdaje się w publiczne spory z teściami. Teraz jednak opublikowała w sieci wymowne zdjęcie. Daniel Martyniuk po raz drugi zostanie ojcem. Faustyna to druga żona Daniela Martyniuka. Para pobrała się w październiku 2023 roku na Bali, a o ceremonii wiedzieli jedynie ich najbliżsi. Kilka miesięcy później zakochani zorganizowali wesele w Polsce w rodzinnych stronach kobiety. Uroczystość była więc zdecydowanie bardziej kameralna i tajemnicza niż ta świętująca. Pan młody wyznał bowiem, że żałuje tej decyzji. Pierwsze małżeństwo mężczyzny. Owocem związku z Eweliną, z którą rozwiódł się w 2020 roku po kilkunastu miesiącach po ślubie, jest kilkuletnia dziś Laura. Tata nie utrzymuje z nią jednak bliskich relacji. A już wkrótce na świat przyjdzie jego kolejna pociecha. Jak ujawnił w podcaście żurnalisty, będzie to syn Florian. Nagle żona Daniela Martyniuka przerwała milczenie. Sama pokazała, w jakim jest stanie. Radosna w gruncie rzeczy wiadomość wyszła na jaw przy okazji afery rodzinnej, którą Daniel rozpętał w grudniu ubiegłego roku. To wtedy na jego Instagramie pojawiło się wideo, w którym 35-latek utyskiwał na znanego ojca, a na koniec przesyłał mu niecenzuralną wiadomość. W sprawę szybko wmieszała się Danuta Martyniuk, która choć do tej pory broniła jednaka, tym razem wyraźnie straciła cierpliwość i zaczęła sypać na temat syna w rozmowach z portalami plotkarskimi. Spokojnie nie mogła na to patrzeć Faustyna, która zastrzegła, że w jej związku wszystko układa się jak najlepiej, a jej teściowa nie może pogodzić się z faktem, że wkrótce znowu zostanie babcią. Później przyszła mama zadeklarowała, że zamierza teraz skupić się na swoim zdrowiu i w związku z tym wycofuje się z mediów. I słowa dotrzymała. Tylko kilka razy zrobiła wyjątek, między innymi chwaląc się w sieci bukietem kwiatów od męża. Teraz natomiast pokazała w końcu ciążowe krągłości.
Znienacka żona Daniela Martyniuka pokazała się w sieci. Nie wygląda na szczęśliwą. Pod najnowszym zdjęciu opublikowanym przez Faustynę na Insta Stories można wywnioskować, że termin porodu zbliża się wielkimi krokami. Niestety, prawdopodobnie ukochany nie będzie jej towarzyszył w tym ważnym momencie. Nie wiem, czy chcę być przy porodzie, czy chcę być, wiesz, jakoś niezbyt lubię takie widoki. Mówił we wspomnianym podcaście. Fotografia została wykonana najprawdopodobniej w trakcie rodzinnej uroczystości, na której kobieta była jedną z zaproszonych. Na tę okazję wybrała długą sukienkę bez ramionczek w bladożółtym kolorze i złote baleriny na płaskiej podeszwie. Na wierzch założyła natomiast białą narzutkę z oryginalnymi wycięciami. Uwagę zwraca od razu nietęga mina kobiety. Nie trudno odnieść wrażenie, że żona Daniela wygląda na dość zasmuconą.